Witajcie, z strony Patryk, kanał Buty Nie Grają, a w dzisiejszym odcinku czas na Puma Stewie trzy, czyli linia, która jeszcze mnie nie zawiodła w najmniejszym stopniu. Co but, to chyba lepiej, więc bardzo czekałem na Stewie trójki. Kobieca linia i zobaczcie, jaka mocna. Zresztą Sabrina tak samo. A wyszło ostatnio zdjęcia Sabrin dwójek i o Jezu, jakie, to jest prawie takie samo jak Sabrina jedynki, więc mm, zobaczymy. Ale zanim do tego przejdziemy, pamiętajcie zasubskrybować kanał, pamiętajcie polubić ten film, bo jeśli wbijecie trzysta polubień pod tym filmem, to są dwie rzeczy. Jeden, w przyszłym tygodniu K D siedemnaście, drugie, ranking najlepszych Kobe Protro. A wiemy, że lubicie Kobiki. Więc jeśli to będzie trzysta polubień pod tym filmem, robimy. No, moi drodzy, co my tu mamy? Otwórzmy już to pudełko. Mamy tutaj buciki. Ogólnie chciałbym podziękować, bo e, mam je dzięki Tomkowi Tomankowi. Dziękuję bardzo e, i pozdrawiam serdecznie. Mm, but sam w sobie, wiele osób mi pisze, że jest cały różowy. Ja nie wiem, no, dla mnie to jest pomarańczowe, a to bym powiedział taki, może i róż, ale taki dziwny, taki brzoskwiniowy, coś takiego. Coś takiego, jakby były całe różowe, to bardziej by mi się podobały. Chociaż i tak uważam za mega ładne i ta wstawka tutaj różowa, czy ta brzoskwiniowa, jest naprawdę czymś, czymś fajniutkim. Może jakby tu jeszcze wywalić ten niebieski, wiesz, ten niebieski trochę przełamuje tą cholewkę. No, no nie wiem. Ogólnie dla mnie wizualnie bardzo spoko, trochę świeżości, nie sztampowo jak zawsze. Dobra, jeśli chodzi o podeszwę zewnętrzną, no to oczywiście jest tutaj no twardy, twardy, twardy bieżnik. Guma dość twarda, ja jak wiecie Stewie dwójki uwielbiałem na outdoor, zresztą nawet już w tym sezonie nie grałem na outdoorze. Po prostu je bardzo, bardzo lubię. Jeśli chodzi o poduszeczkę, ta sama co w dwójkach i w jedynkach, nie ma żadnej różnicy. Różnicą jest na pewno konstrukcja cholewki. Powiem Wam szczerze, że jak tak patrzę i mam je w ręce, to one zdecydowanie bardziej przypominają mi e, halówki. Takie wiecie, do piłki nożnej buty. Tutaj podeszwa dużo niżej wchodzi w tą cholewkę, ona tak w ostatnich butach często ona wychodzi bardzo wysoko. Tutaj bardzo nisko jest ta podeszwa wchodząca, co jest dla mnie pff, ciekawe. Zazwyczaj jest to wyżej. Dodatkowo tutaj po boku są materiały jakieś plastikowe, tutaj ten plastik tutaj wzmocniony. No ciekawe, jak to będzie trzymać stopę.
Jeśli chodzi o resztę cholewki, materiał myślę, że całkiem spoko oddychający. Gdybym ja miał do czegoś ten materiał porównać, to z czymś one mi się kojarzą. Ale nie potrafię sobie, tak patrzę po butach, jakie tu mam. New Balance Two Way cztery. Tak, New Balance Two Way cztery. Cholewka, bardzo podobny materiał jak w New Balance'ach. Sznurowadła biedne. Biedne sznurowadła, więc będą spoko. Język milusi. Pięta będzie trzymana dobrze, na pewno w płaszczyznach bocznych. I but ogólnie z góry, jak możecie zobaczyć, wydaje się dość szeroki. Co na pewno będzie plusem dla ludzi z szeroką stopą. Czy dla ludzi z wysokim podbiciem? Tak naprawdę powiem Wam je dopiero jak w nich pogram. A kiedy Wy to oglądacie, to jeszcze w nich nie grałem, niestety. Zagram w nich dopiero w przyszłym tygodniu, więc wtedy możecie pisać, jak się w nich gra, czy są dobre. Ale ogólnie powiem Wam, że naprawdę, naprawdę bardzo ładne. Jedyna rzecz, której jestem pewien, że nie będziecie lubić, jest waga, bo czuć, że są ciężkie. Oj, czuć, że są ciężkie i zważę to, zrobię, większość osób z Was pewnie już będzie chciała popełnić sudoku, sepuku, wiem. Ale wlatuje waga łucznik. Waga już jest, no ja stawiam plus pięćset. Uuu, pięćset pięćdziesiąt. No dawno nie było tu tak ciężkich butów, naprawdę, ale to czuć w ręce. Czuć, naprawdę czuć, ale tu powiem Wam, że tutaj ta podeszwa, znaczy ta wkładka sama w bucie robi robotę, bo ta wkładka jest naprawdę gruba, to jest dużo pianki i myślę, że ta wkładka sama w sobie robi dużą część wagi tego buta, bo naprawdę, naprawdę jest bardzo grubasem. Jak to się sprawdzi? Nie wiem. Do tej pory Stewie mnie nie zawiodły, ale te powiem <laughs> Wam, że wizualnie dla mnie dziesięć na dziesięć. Ale jeśli chodzi o użytkowo, jestem mega ciekaw. Są też bardzo nisko wycięte. Naprawdę bardzo niziutko, one mi przypominają Kobe dziewiątki, jeśli chodzi o wycięcie. I no, jestem ciekaw. Dajcie znać, co wy myślicie o tym bucie. I tak, wiem, jest sobota, nie było w czwartek odcinka, ale za to macie odcinek jutro. Jutro wlatują A R jeden, czyli buty Austina Reavesa. Dobra, z mojej strony to już wszystko. No i cóż, do zobaczenia już jutro. Nara!